Zakupiłem takie mikrofony krawatowe. Mikrofon krawatowy wejściem Lightning, podpięciem do iPhone'a. Na AliExpress niecałe 50 zł takie mikrofony bezprzewodowe. Tutaj mam gdzieś wpięty, o tutaj. I w zestawie są dwa. Jeden mogę nosić ja, drugi na przykład Monika. Wtedy mam nadzieję, że ładnie dźwięk zbiera. Teraz słyszycie właśnie nagranie z tego mikrofonu. Że wydaje mi się, że za takie pieniądze, niecałe 5 dych, to fajny wybór i dobrze mieć takie urządzenie, bo nie ma nic gorszego niż kiepski dźwięk na nagraniu. Obraz tam może przejść jakoś. Wiele osób oglądając YouTube'a tak naprawdę słucha, a nie ogląda. Czasem jest tak, że sobie coś tam włączymy i leci sobie obraz w tle, a słuchamy samego dźwięku. Więc jak ten dźwięk jest kiepski, no to odbiera to chęć oglądania. Także zobaczymy, gdzie wykorzystamy takie mikrofony. Myślę, że przy nagraniach na przykład w sklepach, gdzieś, gdzie jest dużo hałasu, dużo dźwięków, muzyki w tle, taki mikrofon powinien się sprawdzić. Zasięg tych mikrofonów to jest do 20 metrów, że obok siebie nie trzeba być, żeby nagrywać. No wiadomo, telefon fajnie zbiera dźwięk, mikrofon w telefonie, ale jeśli się jest blisko niego, odchodząc na kilka metrów, no ten dźwięk staje się słabszy, to nagranie. A w przypadku takich mikrofonów krawatowych można się oddalić od siebie i nadal dźwięk będzie słyszalny. Mikrofon w telefonie jest tylko z jednej strony. Od dołu telefonu, no jak trzymamy go poziomo, no to z boku telefonu. Wiele razy zakrywamy ręką ten mikrofon, wtedy jeszcze bardziej jest przytłumiony ten dźwięk. Nagrywając kogoś z przodu, jeśli ten ktoś jest blisko, ok, dźwięk się nagra, ale jak już się ktoś oddali kawałek dalej, parę metrów, już wtedy dźwięk staje się gorszy. Także mając taki mikrofon krawatowy, jestem pełen nadziei, że jakość dźwięku się poprawi. Także takie mikrofony też można na Allegro kupić, no ale są tam powiedzmy nawet 300 czy 400% droższe niż na AliExpress. Zdecydowałem, że poczekam około 10 dni na dostawę. Ładnie zapakowany. Mikrofony zapakowane w takie etui. Chyba przez to etui też można ładować. Każdy mikrofon osobno też ma wejście na USB-C, można go ładować. I prawdopodobnie, jeszcze tego nie wiem, ale będę sprawdzał, wydaje mi się, że też przez to etui można ładować, bo też tam jest wejście na USB-C. Dobra, ja dojeżdżam do pracy, także trzymajcie się, dzięki za wysłuchanie. Pozdro.